Witajcie, z tej strony Cichy525. Dzisiaj mamy kolejny, piąty numer Ursusa. Ukazał się w kioskach, więc świeżynka. Tutaj już mamy tradycyjnie gazetkę zafoliowaną z częściami, już bez tej dużej tektury. Na odwrocie to, co będzie w numerze szóstym. Sworzeń, zawleczka, łańcuch, bolce, wspornik, klamry i uchwyty. Tak to wygląda. Więc rozpakuję, zobaczymy, co jest w środku. Tradycyjnie gazetka. Różne opisy tutaj właśnie o modelach ciągników. No i część poświęcona Ursusom. No i na końcu instrukcja montażu części. Jak widzimy, za wiele tutaj się nie naskręcamy. Więc tak to wygląda. I tutaj części. Części mamy zapakowane w takiej folii, podobnie jak części do Fiata 125, z takim malutkim tutaj zdjęciem Ursusa. Części wyglądają w ten sposób. Śrubki. No więc zapraszam do oglądania relacji montażu tych części.
I w ten sposób przebiegł montaż części z numeru 5. Tutaj zwracam uwagę, że w instrukcji jest odwrotnie założona właśnie ta pokrywa maski. W oryginale jest tutaj od tej strony, od tej strony z wycięciem w masce, więc tutaj jest narysowane i pokazane błędnie. Więc w ten sposób to nam się prezentuje. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania kolejnych, tych, które już są. Także jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam.